Gdyby była taka potrzeba, konieczność, to oczywiście rozmawiałbym z Władimirem Putinem, mówi prezydent Andrzej Duda w wywiadzie z redaktorem naczelnym Faktu Michałem Wodzińskim. Głowa państwa podkreśla jednak, że obecnie najskuteczniejszym negocjatorem z prezydentem Rosji jest Donald Trump. Wołodymyrowi Zełenskiemu Duda radzi: proszę wyciszyć emocje. W gorącym politycznym momencie redakcja Faktu towarzyszyła prezydentowi Andrzejowi Dudzie w jego najnowszej podróży do Stanów Zjednoczonych. Głowę państwa zapytaliśmy między innymi o ocenę kłótni, która wybuchła w gabinecie owalnym pomiędzy Donaldem Trumpem i J D Vance'em, a Wołodymirem Zełenskim. Prezydent Donald Trump jest po prostu zawodowym człowiekiem biznesu, a nie człowiekiem polityki. Absolutną większość swojego życia spędził w wielkim biznesie, gdzie są bardzo twarde, ostre reguły. Nie posługuje się językiem poprawności politycznej. Ocenił postawę prezydenta U S A jego polski odpowiednik. To niektórych przeraża, uraża, ale cóż, takie są fakty. Trzeba to przyjąć takim, jakie jest, stwierdził Andrzej Duda w rozmowie z redaktorem naczelnym Faktu Michałem Wodzińskim. Zdaniem polskiego prezydenta wydarzenia z gabinetu owalnego były czymś absolutnie nadzwyczajnym, ale należy do nich podchodzić ze spokojem. Mówię, proszę wyciszyć emocje. Kieruję to zwłaszcza do Wołodymyra Zełenskiego. Trzeba wyciszyć emocje, spokojnie wrócić do stołu negocjacji i szukać rozwiązania, zaapelował Andrzej Duda na łamach Faktu. Prezydenta spytaliśmy też, jak zapatruje się na postawę Donalda Trumpa wobec Władimira Putina. Jeżeli ktoś może skutecznie rozmawiać z Putinem, biorąc pod uwagę doświadczenia braku skuteczności chociażby formatu normandzkiego i egzekucji porozumień mińskich na Rosji, to wygląda na to, że tylko Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, najpotężniejszego mocarstwa gospodarczego i militarnego, jest w stanie coś wymusić na Rosji, ocenił Andrzej Duda. Czy on sam podjąłby się dialogu z Putinem? Prezydent odpowiedział jednoznacznie. Gdyby była taka potrzeba, konieczność, to rzeczywiście bym rozmawiał. Robię wszystko to, co uważam, że jest w interesie mojego kraju, bezpieczeństwa Polski i Polaków. Gdyby było takie zapotrzebowanie, to bym rozmawiał, ale póki co nie ma. Cały wywiad z prezydentem Andrzejem Dudą jest dostępny na stronie fakt kropka p l. W rozmowie z redaktorem naczelnym Michałem Wodzińskim głowa państwa zdradza między innymi, jakie były kulisy spotkania z Donaldem Trumpem w Waszyngtonie i radzi Wołodymyrowi Zełenskiemu, jak powinien postępować z prezydentem U S A.